My wychodzimy z założenia, że Śląsk Wrocław jest takim klubem trochę od nowa. Chcemy przełamać pewne słabości, jakie w tym klubie były przez ostatnie lata i dla nas właśnie funkcjonowanie i wsparcie podmiotu, który jest nowy na rynku sportowym i na rynku bukmacherskim, jest taką kolejną świeżością, która daje to coś dodatkowego w Śląsku Wrocław. Mam nadzieję, że razem z marką Noblebet będziemy tworzyć nową historię tego klubu.
Ogromnie cieszymy się, że mogliśmy nawiązać współpracę ze Śląskiem Wrocław już na początku naszej działalności, działalności Noblebet. Liczymy na to, że współpraca nam się ułoży bardzo dobrze. Liczymy również na to, że w koszulkach z logotypem Noblebet będą piłkarze grali o najwyższe stawki.
W tym okresie przejściowym marka Noblebet zgodziła się na to, aby właśnie ciągle fundacja, z którą od lat współpracujemy, Fundacja na Ratunek Dzieciom z Chorobami Nowotworowymi, mogła reklamować się na przestrzeni dla Państwa zapewnionej i zagwarantowanej w umowie. I w związku z tym, że to jest nasz wieloletni partner i jednocześnie przynoszący nam bardzo dużo szczęścia w obecnym sezonie, zrobiliśmy wszystko i dzięki też przychylności Ekstraklasy zachowaliśmy markę fundacji na naszych koszulkach, tylko przenieśliśmy je z głównego miejsca na tył koszulki tuż pod kołnierzykiem zawodników. Także na strojach meczowych będziemy mieli naszego głównego sponsora i darczyńcę, czyli markę Noblebet i fundację, z którą współpracujemy od lat i nam przynosi bardzo dużo szczęścia, Fundację na Ratunek Dzieciom z Chorobami Nowotworowymi.